Wiesz, kto jutro się wybiera do was?
Co?
Natsu. Natsu, taka youtuberka.
A.
Taka dziewczyna.
A co, wpuścić ją czy nie?
A to mnie pytasz?
No nie wiem, no ty.
A wpuszczaj, no pewnie, że wpuść. Dlaczego nie?
No ja jej nie znam, no to wiesz, na tyle.
A to weź komórkę, wpisz sobie.
Nie, no to już później.
Później zobaczysz, no.
No.
Się wybiera, no ale nie wiem, czy przyjadą, ale zapowiedzieli wizytę po południu.
Aha, a skąd oni są?
A ja nie wiem nawet. Ja nie obserwuję tego też tam. Ale czy przyjadą, czy nie, no to...
No zobaczymy, no.
No to w każdym razie zapraszamy, tak? Może się uda wpuścić na podwórek.
Aczkolwiek nie na pewno.
Aczkolwiek nie na pewno. Dobra, ale...
No, bo to zależy tego, od humoru Krzyśka. No dzisiaj z tym Pato gadał normalnie.
Tak? Patu był?
No był Pato tam.
Pogadali?
No Pato zresztą nie chciał wchodzić na podwórek, to jest to jedna rzecz. Ale Krzysiek wyszedł tam, pogadał, pogadał tego i tam, ale na spokojnie, nie to, że tam wiesz, z nerwami, jakieś tam znowu właśnie swoje wyciągali tego, bez ubliżeń, bez niczego, tak na spokojnie.
No to tak powinno być.